Cześć, witam Was ze słonecznych Dolomitów. Start z przełęczy Campolongo, a przede mną Valparola, Giau, Fedaia i Pordoi. W poprzednim filmiku Pordoi już wjeżdżaliśmy, dzisiaj będzie to podjazd z drugiej strony. Za mną miejscowość Corvara, także zaczynamy tą jazdę. Będzie to największe przewyższenie, jakie zrobię w życiu. Ponad 3700 metrów, no a pętla będzie miała około 120 km. Zapraszam na film. No i zaczęło się. Pierwsza przełęcz i naprawdę daje w kość. Mimo że po profilu nie wyglądało to tak, że będzie aż tak ciężko. No ale jedziemy. I mamy to. Pierwsza przełęcz zdobyta. No i zaczynamy podjazd na Giau. Chciałoby się powiedzieć, że Dolomity to wspaniałe górskie i czyste powietrze, ale No ale nie. Jadąc tutaj dolinami, nawdychamy się tyle spalin. Oj. Niekoniecznie jest to zdrowe. Zdrowa górska jazda. Druga przełęcz jest bardzo ciężko. 1300 metrów za mną do góry, a ja przez ten upał ledwo żyję. Nie wiem, czy dociągnę dzisiaj to, co zaplanowałem. Tutaj na tej przełęczy planuję sobie chwilowy postój. Zjeść żel, izotonik, uzupełnić wodę. Mamy to, druga przełęcz. Krótka przerwa, radlerek, piękny widok, a w następnej kolejności przełęcz Fedaia. No i będzie już ponad połowa trasy tam zrobiona. I ponad połowa pionu.
No i dotarłem do najniższego miejsca dzisiejszej wycieczki. Jesteśmy na wysokości 1000 metrów. A chciałem przypomnieć, że śpimy na 1800, wcześniej Passo Giau też chyba na 2200 metrów się wznosiło. Także spory zjazd, ale przełęcz na... Znaczy następna przełęcz. O, 1122 metry do góry, 14 km ponad. To jedziemy. Chwila chłodu. Nie no, ugotowany jestem. Jak pionowa ściana. Cała na słońcu. Jest. 12, 15%. Jeszcze 2,5 km, 270 metrów. To chyba trochę coś będzie łagodniej, bo są serpentyny. Chociaż ten most nie wygląda, że jest płasko. Co ja robię ze swoim życiem? No Co to ma być? To tor wyścigowy. Tylko ciągle pod górę. Wow. Gdzieś tam momentami 20 parę procent. Wow. Uff. Co jest grane? To chyba ostatnia. <laughs> Ostatnia prosta przed szczytem. Mamy to. Passo Fedaia. 1150 metrów podjechane. Jezu, końcówka straszna. Czas na jakiegoś radlera. Moim marzeniem jest tam kiedyś się wspiąć. Nie rowerem, ale jakiś taki mały hiking.
Zostawiam marmoladę za sobą. Przedostatnia przełęcz Passo Pordoi, a potem zjazd do Araby i z Araby do pensjonatu na przełęczy Campolongo. 11 km, 772 metry pionu. Potem zostaje jeszcze tylko 300 i będziemy mieli to. Yeah. Została ostatnia przełęcz Campolongo, na której śpimy. O, pogoda się lekko psuje. Chyba dojadę jeszcze. Bez deszczu będzie ok. Jest już widać mety. Oj, przełęcz Campolongo. Drodzy Państwo, wyszło 115 km, 3632 metry pionu. Mój rekord.